Saliem!
Zdrawstwujcie. Witamy się z Wami w dwóch językach, ponieważ w Kazachstanie oba są urzędowe, i rosyjski, i kazachski. To jest tylko jedna z wielu ciekawostek, które dzisiaj poruszymy, no bo będziemy sobie rozmawiali o naszej dwutygodniowej podróży, którą odbyliśmy w sierpniu po Kazachstanie, po południowo-wschodnim Kazachstanie, no bo Kazachstan jest ogromnym krajem, siódmym co do wielkości w całym świecie. Wiedziałaś o tym?
No, wystarczy spojrzeć na mapę. <laughs> Na kanale już jest 5 filmów z Kazachstanu, więc seria całkiem pokaźna.
Zgadza się.
W ostatnim odcinku zadaliśmy Wam pytanie, czy macie do nas jakieś pytania. Tak więc już spieszymy z odpowiedzią. Na kilka pytań możemy odpowiedzieć, teleportując się troszeczkę jeszcze do Kazachstanu, bo już tam udzieliliśmy odpowiedzi, a na kilka dopowiemy teraz.
Tak, jeżeli chcecie przewinąć od razu do sekcji właśnie waszych pytań, no to tutaj, do tej minuty. A my w tym momencie przenosimy się do upalnego parku w Ałmaty, tuż przed naszym powrotnym lotem. Jesteśmy objuczeni siatami, to znaczy, że nasz wyjazd powoli dobiega końca. A więc przyszedł mały czas na podsumowanie, no i na kilka takich praktycznych rad, którymi chcielibyśmy się z wami podzielić. My w Kazachstanie byliśmy ponad 2 tygodnie, no tam w zasadzie 2 tygodnie z weekendami, czyli 16 dni. I podzieliliśmy sobie ten wyjazd na etapy. Na początku, jak wiecie, wybraliśmy się w góry na 3 dni, a potem co? Potem zwiedzaliśmy
Wzięliśmy już samochód i zwiedzaliśmy okolice Ałmat. A okolice to takie dosyć szerokie pojęcie, bo do ilu kilometrów?
no w sumie zrobiliśmy ponad 1000 czy 1200 kilometrów autem i nie wyjechaliśmy chyba w zasadzie poza Ałmacką Obłaść, czyli poza obwód ałmacki. No i tak naprawdę zwiedziliśmy ułamek Kazachstanu, natomiast wpadliśmy do kilku pięknych, naturalnych miejsc, czyli do Kanionu Szaryńskiego, czyli nad jezioro Kolsaj, Kaindy, no i do Parku Narodowego Altyn Emel. No dobra, my bardzo polecamy ogólnie zwiedzić tą część Kazachstanu, no bo tutaj jest tych atrakcji naturalnych całkiem sporo, pomimo że pomiędzy nimi jest absolutnie nic.
I duże odległości.
Duże odległości. Przygotujcie się na to, że trzeba codziennie, no ze 300 km dziennie robić na pewno, jeżeli chcemy pomiędzy tymi miejscami się przemieszczać. Natomiast tak, drogi są dobre, naprawdę drogi są dobre. Te, które są złe, widać ewidentnie, że są remontowane, no bo my trafiliśmy...
Tak, dużo bardzo jest robionych nowych dróg, więc tutaj się dzieje.
Dzieje się. Są autostrady. Na autostradach przestrzegajcie prędkości, bardzo was prosimy, no bo <laughs> my na przykład dostaliśmy mandat za przekroczenie pierwszego dnia, za przekroczenie chyba o 20 km na godzinę czy 30.
Pierwszego dnia.
Mandat nie był dotkliwy, bo to było 70 zł.
No i warto być jeszcze zatankowanym odpowiednio, żeby Nie zostać w takiej sytuacji jak my, <laughs> czyli skończyło nam się paliwo i musieliśmy łapać stopa po zakup kanistra i napełnienie go paliwem.
Stop się złapał bez problemu w jedną i w drugą stronę, ale no wiadomo, jakby to jest zawsze dodatkowy stres, strata trochę czasu, więc tak, stacje nie są za często. No dobra, to lecimy z pytaniami od Was. Pierwsze, niesamowity odcinek, dziękujemy.
To nie było pytanie.
<laughs> O jakiej porze roku najlepiej zwiedzać Kazachstan? Myślę, że to zależy. Na pewno jeżeli chcecie iść w wyższe góry, które znajdują się właśnie w rejonie Almat, no to sezon letni, zdecydowanie sezon letni, czyli od czerwca do, myślę, że do końca września maksymalnie, no bo tam jednak chodzi się już po wysokościach nawet do 4000 metrów, gdzie permanentnie leży śnieg, ale no niżej też już może być kiepsko z pogodą poza tymi letnimi miesiącami.
<laughs> Latem.
Takie to wakacje w Kazachstanie. A mówili, że tak gorąco będzie.
A w innych miejscach? Ciężko stwierdzić. No, nam gdzieś tam trochę się marzy pojechać do takiego Kazachstanu zimą. Zobaczcie, jak to wszystko funkcjonuje. Jest to ogromny kraj, więc są ogromne różnice temperatur, różne strefy klimatyczne. Więc nie wiem, gdzie na przykład zimą byś chciał pojechać.
No, generalnie najważniejsza chyba jest ta wysokość, no bo poza wysokimi górami, no to tam nie jest jakoś bardzo wysoko. Nie wiem, Tak, ale no dobra, ale Pawłodar, no nie wiem, czy ktoś by chciał zwiedzać Pawłodar, <laughs> ale dobra, to jest północ.
No ale jest bardzo zimno, na przykład Pawłodar.
Astana i Pawłodar to jest północ, tam wiadomo, że nawet latem nie ma jakichś upałów wielkich, wbrew pozorom. Natomiast zimą, no, mrozy potrafią sięgać i 15 i 20 stopni poniżej zera. Natomiast no właśnie okolice Almat, powiedzmy, czyli bardziej południe Kazachstanu, ten kanion Szaryński, czy tego typu miejsca, no to myślę, że wiosną i taką trochę późniejszą jesienią też będzie ok. Ale jeżeli góry, no to zdecydowanie nasze lato. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o tematykę postu podsumowującego, proszę opowiedzcie, jakie rejony są możliwe do penetracji korzystając z transportu publicznego, czyli tak zwanych marszrutek. Słuchajcie, moja tematyka, tak, transport publiczny.
Twoja tematyka. <laughs>
Powiem tak, jeżeli chodzi o marszrutki, w krajach postsowieckich zazwyczaj one kursują bardzo fajnie i licznie, ale w Kazachstanie, szczerze mówiąc, nie widzieliśmy ich zbyt dużo. Sami nie przemieszczaliśmy się zbyt dużo marszrutkami, znaczy w zasadzie w ogóle się nie przemieszczaliśmy poza miastem.
No, mieliśmy nadzieję, że one będą, bo jest to forma transportu, która nam bardzo odpowiada, ale faktycznie niespecjalnie ona jest.
Nawet w miastach no, za specjalnie nie ma dworców, tak jak, nie wiem, zazwyczaj czy na Ukrainie, czy gdzieś, nie wiem, nawet w Kirgistanie, prawda?
W Kirgistanie, w Gruzji, no.
Przy bazarach, tak, przy bazarach no zawsze te marszrutki się gromadziły, tak, widać było, że ich jest pełno, tak w Kazachstanie nie za bardzo. Powiem szczerze, że no, troszeczkę robiliśmy research, jak na przykład do kanionu Szaryńskiego się dostać i wiem, że marszrutka jakaś tam jeździ do miasta w okolicy kanionu kilka razy dziennie podobno, albo tam, albo w momencie, kiedy się zbierze odpowiednia ilość pasażerów i dalej już trzeba sobie radzić autostopem. Więc ja bym chyba sugerował, jeżeli chcecie zaplanować sobie Kazachstan transportem publicznym, polegać przede wszystkim na kolei.
Mhm.
Sprawdzić, gdzie ta kolej jeździ. Ona jeździ regularnie, jeździ raczej punktualnie, jest tania i no, w miarę niezawodna, tak?
Trochę wolno <laughs> jedzie pociąg, ale jest przygoda jakaś.
Ale jedzie, ale jest przygoda jakaś i powiedzmy zaplanować sobie szkielet tej wyprawy od miasta do miasta, na przykład właśnie przy użyciu pociągu, a potem już albo zorientować się na miejscu po prostu, jak te marszrutki działają, albo łapać autostop. Generalnie w Kazachstanie, no my łapaliśmy autostop tylko po to, żeby pojechać po paliwo i wrócić, ale jak nam się skończyło, ale słyszeliśmy od znajomych, że działa całkiem nieźle, chociaż uwaga, czasami jest płatny.
27 godzin w pociągu, to do głowy przychodzą różne pomysły.
Siemka, świetna seria. Ciekawi mnie temat, jakby tam pojechać rowerem.
Tam pojechać, czy jeździć tam?
No podejrzewam, że jeździć tam.
To ja myślę, że tutaj też mamy odmienne zdanie z Dawidem, bo ja uważam, że jeździć po Kazachstanie rowerem to jest idealna pokuta za jakieś podwójne morderstwo.
<laughs>
<laughs> Nie no, no tak, no, większość kraju to jest step.
Aż tak.
Jest gorąco latem na przykład, no jakby jechać latem. I no nie wyobrażam sobie jazdy, no nie wyobrażam sobie. Ciągle taki sam krajobraz, więc mogłoby to być całkiem nużące.
No na pewno tak, te przepiękne miejsca, one są niesamowite, zwalają z nóg. Te miejsca, które Wam pokazaliśmy w odcinkach, mam nadzieję, że Was też zwaliły z nóg, tak jak nas na żywo. Natomiast te miejsca są punktowo, tak? Czyli na przykład, żeby z okolic na przykład jeziora Kolsaj, Kaindy, z tego Parku Narodowego dojechać do Kanionu Szaryńskiego, no trzeba zrobić ponad stówę przez nic. W pewnym sensie przez nic, bo oczywiście coś tam jest, natomiast no, głównie jest to po prostu step i za 5 km jest zakręt, potem jest za 10 drugi.
No i może być gorąco, ciężko znaleźć cień, a jakby jeździć po bezdrożach, To myślę, że dętek też by było sporo.
No na pewno ciężko, chociaż ja też nie mówię nie tak totalnie, no bo co kto lubi. Ogólnie ja bym się chyba raz w życiu na coś takiego wybrał. Nie wiem, czy uda mi się żonę namówić, może kiedyś, może kiedyś, ale na pewno duże odległości pomiędzy danymi atrakcjami, z tym musicie się liczyć. Chociaż widzieliśmy paru śmiałków na rowerach z sakwami. Było trochę.
No ja też myślę, że pewnie dużo osób by trąbiło, ale tak trąbiło w pozytywnym sensie, bo by wszyscy pozdrawiali, zatrzymywali, zagadywali, więc ta podróż planowa mogłaby się trochę wydłużyć.
Ja jeszcze dodam, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to tak jak w całym Sojuzie, drogi są szerokie. Jak z komunikacją w takich miejscach, które odwiedzaliście? Można dogadać się po angielsku czasem, czy jednak trzeba przypomnieć sobie ruski ze szkoły? Na ten temat odpowiedzieliśmy na ławeczce w Ałmatach, więc przenieśmy się do Kazachstanu. W Kazachstanie częściej słyszymy rosyjski niż kazachski. Myślę, że zwłaszcza w miastach. W Astanie i w Pawłodarze to praktycznie w ogóle kazachskiego nie słyszeliśmy.
W zasadzie mówiono nam, że na południu, na wioskach to już nie będą ludzie mówili po rosyjsku. No my tego raczej nie doświadczyliśmy, wszędzie ten przynajmniej podstawowy rosyjski był i bardzo rzadko słyszeliśmy taki prawdziwy kazachski.
Dla nas akurat to jest spoko, bo trochę po rosyjsku gadamy, ale jeżeli wy nie mówicie po rosyjsku albo nie znacie jakichś tam podstawowych słów, no to myślę, że czasami, przynajmniej ze starszymi, lepiej nawet próbować po polsku, no bo tych słów jest sporo podobnych słów w rosyjskim i polskim. Natomiast no, z młodymi pewnie po angielsku się bardziej uda.
No i na pewno warto nauczyć się cyrylicy. To nie jest trudne, warto poświęcić tu godzinkę, dwie, bo to czytanie bardzo pomaga.
Tak, bardzo pomaga, bo kazachski, jeżeli już jest coś po kazachsku, to też jest zapisywane alfabetem właśnie cyrylicą.
No na przykład jak będziecie chcieli kupić Coca-Colę, <laughs> no to, no dobra, to akurat prosto będzie napisane, można się domyślić, chociaż L jest inne. Ale są takie, oni tutaj bardzo fonetycznie piszą, więc no warto tej cyrylicy się poduczyć.
Dobra, lecimy dalej. Jakie koszty takiej podróży? Ile zaloty? Skąd lecieliście? Pamiętasz, czy ja mam się wypowiadać?
Nie, ja nigdy nie pamiętam takich rzeczy jak cena za dany lot.
No ale chyba pamiętasz, gdzie była przesiadka.
No pamiętam, ale nie, w ogóle nie wiem, ile to kosztowało.
My lecieliśmy, akurat tak nam wyszło wtedy najtaniej, choć wcale nie tanio, no to Turkish Airlines z Warszawy do Stambułu. Tam kilka godzin na przesiadkę i potem już do Astany bezpośrednio. W drugą stronę tak samo, tylko doszedł nam jeszcze jeden lot wewnętrzny z Almaty do Astany, no bo akurat tak leciliśmy. Oczywiście można też polecieć bezpośrednio lotem.
Do tej pory można było tylko do Astany, ale wiemy, że jest uruchomiony nowy kierunek Warszawa-Ałmaty. Chyba od lata albo od jesieni kolejnego roku, czy tego roku. No trzeba by to sprawdzić. My już byliśmy, więc jakby nie zagłębialiśmy się w temat. Wyniosło nas to z bagażem, każdy miał swój bagaż, bo jakby w Turkiszu jest to w cenie 4400 zł, pamiętam. Za wszystko. Za 4 loty, za dwie osoby. Czy to tanio, czy drogo? No, zależy. Lotem wychodziło nam sporo drożej. I są tanie loty, tak, to prawda, tylko
Ale akurat jak my szukaliśmy, to nie było.
znaczy one nie są za bardzo w sezonie zazwyczaj, tak? No bo są te szalone środy na przykład w locie i wtedy faktycznie da się wyhaczyć całkiem sensowny bilet, no ale w marcu, w kwietniu, w październiku, w listopadzie, no to są miesiące, które nam dyskwalifikowały tą podróż, no bo jednak zależało nam przede wszystkim, żeby pójść w góry.
Gdybyście mieli wrócić do Kazachstanu, to jaki teraz region, miasta?
No, dwa główne miasta zwiedziliśmy, czyli Astanę i Ałmaty. Natomiast no, znacie nas chyba i wiecie, że my aż tak bardzo miejscy nie jesteśmy.
No na pewno Jezioro Aralskie, jako takie ciekawe zjawisko
Tak, jezioro czy Morze Aralskie, no to tak, no bo do niego można podejść zarówno od, znaczy podejść, jakby zwiedzić je w pewnym sensie.
z Uzbekistanu albo...
Tak, zarówno z Uzbekistanu, jak i z Kazachstanu i z tego co wiemy, bo robiliśmy kiedyś research na ten temat, to z jednej i z drugiej strony jest to bardzo ciekawe, bo z jednej i z drugiej strony są te miejscowości nadmorskie, które kiedyś były nadmorskie, a teraz są pustynnymi osadami rybackimi z wrakami wrastającymi w step, więc to tak. No, Morze Kaspijskie, tamte kurorty poradzieckie myślę, że też mogłyby być ciekawe. No i nie myśleliśmy o tym wcześniej, ale mi przyszedł do głowy jeszcze Bajkonur. Chciałbym Bajkonur zobaczyć, <laughs> ale tam chyba na legalu to się nie da.
No nie, a na nielegalu to też duże ryzyko, dużo kombinowania. Chociaż wiesz co, teraz sobie jeszcze pomyślałam, że spędziłabym sobie taki tydzień na takim odpoczynku nad wodą, bo to też jest ciekawe bardzo doświadczenie.
Tak, bo w Kazachstanie mamy ogromne jeziora, jak chociażby jezioro, które też pokazywaliśmy Wam w odcinku Kapszagaj. Duże, ciepłe jezioro, boże, tam chyba woda miała ze 30 stopni.
No i płyciutko.
Jezioro Bałchasz, które ma chyba długości z 600 km. No, w Kazachstanie wszystko jest wielkie, kraj jest ogromny, natura też jest pokaźna, tak? No bo góry mamy wysokie, jeziora mamy ogromne. A taki klimat takiego poradzieckiego wypoczynku, wiecie, budka z lodami, jakieś takie przekąski, namioty nad samą wodą. Fajne, fajne to. Cześć, witam w kolejnym odcinku z Kazachstanu. Na wstępie, sorry, że na początku odcinka już świecę gołą klatą, ale mamy dzisiaj ze 33 stopnie.
Czym w takim razie Kazachstan Was zaskoczył?
No, wieloma rzeczami. Przenosimy się wstecz. To, co nas tutaj bardzo zaskoczyło, to nowoczesność miast. Jest bardzo dużo aplikacji, aplikacje na wszystko, nawet bardziej niż u nas. Kody QR wszechobecne, nawet na adresach domów na wsiach są kody QR, na odwrocie herbaty kod QR, po prostu wszędzie, nawet na śmietnikach chyba widziałeś.
Bardzo chcą być nowocześni i autobusem w Ałmatach czy w Astanie na przykład bez specjalnej aplikacji po prostu nie pojedziecie. Jest napisane na drzwiach, że zakaz płacenia gotówką.
Tak.
No nie jest to na pewno ułatwienie, jest to utrudnienie, ale no tak oni tutaj mają.
Więc internet trzeba mieć. Jest tutaj też taka wszechobecna aplikacja, której akurat sobie nie założyliśmy. Nie wiem, czy to akurat było słuszne, ale na pewno jak będziecie w Kazachstanie, usłyszycie o Kaspi. <laughs> Nawet nasz taksówkarz, któremu zapłaciliśmy gotówką i nie miał wydać, a nie była to jakaś bardzo duża kwota, to się pyta, czy jest u nas Kaspi. My mówimy, że nie. To tak się na nas spojrzał z takim wyrazem twarzy, jakby chciał nam powiedzieć, czyście z choinki spadli.
<laughs> Boże, jakie staromodne powiedzenie, Kasia.
<laughs> No.
Tak, no to Kaspi, no to myślę, że pełni funkcję Blika, pełni funkcję Allegro, pełni funkcję aplikacji kurierskiej do zamawiania jedzenia, do wszystkiego.
Na każdym bazarze można zapłacić Kaspi. No naprawdę.
Na pewno, jeżeli chcielibyście się też po miastach przemieszczać, polecamy wam zainstalować sobie aplikację Yandex. Jest to rosyjska aplikacja, która pełni jakby taką funkcję Ubera. I naprawdę te przejazdy są bardzo, bardzo tanie. Za przejechanie prawie całych Ałmat można zapłacić około 20 zł.
Ale też tutaj warto mówić troszeczkę po rosyjsku, bo zdarza się, że kierowca do nas dzwoni. No i po angielsku niespecjalnie.
No, ale może po polsku się uda dogadać.
Ale skoro mówisz o Yandexie, to jest to też wyszukiwarka i taki nasz Google.
Nawigacja.
I nam na przykład pan z wypożyczalni bardzo, bardzo namawiał nas, żeby jeździć na Yandexie, bo tam są zaznaczone wszystkie radary. No i nie posłuchaliśmy i sztraf był. W Stanach, <laughs> czyli właśnie w Kazachstanie, Kirgistanie, Tadżykistanie, nie wiemy jak było w Uzbekistanie, bo tam nie byliśmy. Jest tak, przeważająca religia to islam.
Islam.
Ale w przeciwieństwie do krajów arabskich nie słychać na ulicach nawoływania muezina z minaretów, jak również nie widać, żeby ludzie modlili się gdziekolwiek. No bo w Egipcie to było tak, że jak przychodziła odpowiednia godzina, odpowiedni czas, to Egipcjanie rozkładali sobie dywaniki w swoich sklepach, jak trzeba było to na ulicy i bardzo dużo osób się Modliło. Tutaj tego nie widać.
Tak, i tak samo kobiety, no akurat teraz pani przechodzi, <laughs> ale kobiety raczej nie są pozakrywane, nie tylko w miastach, bo teraz jesteśmy w mieście, ale na wsiach też jakby nie widać za bardzo pozakrywanych kobiet.
Znaczy włosy to raczej tak.
Zdarza się, ale niekoniecznie. No i jeżeli chcielibyście kupić alkohol, to też raczej nie ma problemu, zarówno w sklepach, jak i w knajpach.
Ale ludzie tu nie piją. Nie widzieliśmy tutaj pijanych osób. Wszyscy bardzo porządniutcy.
Sporo razy pytaliście też o ceny i o kuchnię. Odpowiadamy.
Generalnie w Kazachstanie jest tanio. Jest, myślę, że w sklepach tak 30, może nawet 40% taniej niż w Polsce. Jeśli chodzi o restauracje, nie ma co sobie żałować, bo jedzenie jest specyficzne, ale fajne.
Nie ma co sobie żałować.
Nie wiem nawet jak je określić, czy takie bardziej taka kuchnia no, środkowoazjatycka, czyli jeżeli na przykład ktoś z was był kiedyś w Uzbekistanie czy w Kirgistanie, no to kuchnia jest dość podobna.
Mamy płow, czyli takie typowe tutaj lokalne kazachskie, a nie tylko kazachskie danie. Przecier pomidorowy, który możemy sobie jakby dodać. Mięsko, lokalne sery, czyli kurt i tutaj taka, nawet nie wiem co to jest, to jest takie do, nie wiem, słodko-słone, takie jakby, no można powiedzieć, że na deser trochę. Oczywiście herbatka, sałatka i pyszny chlebek.
Warto spróbować koniny, warto spróbować kumysu, czyli klaczego sfermentowanego mleka, jeżeli lubicie specyficzne smaki. Ja na przykład spróbowałem, Kasia, na samą myśl o tym, no raczej nie.
No ja może jestem mniej otwarta na takie nowe, dziwne smaki, ale w miastach można znaleźć naprawdę bardzo dużo potraw, dużo kuchni koreańskiej, i więc każdy coś dla siebie znajdzie.
<laughs> Czy chińskiej.
Gorzej już na wsiach, bo tam tego wyboru już nie ma i po prostu będzie płow, flagman, jakie będzie, takie będzie i trzeba będzie to zjeść i z tym się pogodzić.
Ja spróbowałem koniny, spróbowałem tak, kurta, czyli takiego lokalnego, twardego sera w takich małych kuleczkach.
Kurta.
Też ciekawostka. No i
No pirożki, które są, jak ty to nazywasz, od Lwowa po Władywostok.
od Lwowa po Władywostok, czyli w całym byłym Sojuzie możemy pierożki zjeść.
Z kartoszkami?
Pycha.
Który kraj Azji Środkowej teraz jest najwyżej na liście do zobaczenia? Dlaczego?
Tadżykistan.
Uzbekistan.
<laughs> No musimy dojść do konsensusu.
<laughs> Wyjdzie Kirgistan. <laughs>
Ogólnie no, Uzbekistan to jest jedyny kraj, gdzie żadne z nas jeszcze nie było, jeżeli chodzi o stany Azji Środkowej, chociaż nie no, jeszcze Turkmenistan, ale to już jest troszkę trudniej. Ale Uzbekistan chyba najbardziej, to prawda, no bo tam jednak ta zabudowa, ta kultura, te Ta niesamowita architektura perska.
Już taka przenikająca się ta perska kultura jeszcze z tą sowiecką, to myślę, że to też może być dobry miszmasz.
To może być ciekawe połączenie. No mi się znowu zachciało nad Morze Aralskie, to właśnie też od strony Uzbekistanu, bo ostatnio oglądaliśmy odcinek Planety Abstrakcji stamtąd i też, no, też tam może być ciekawie. No ale właśnie, no ale z kolei Tadżykistan, Kirgistan, no to już góry konkretne, nie? Więc no wszystko zależy. Może zależy, gdzie będą tanie loty. Zobaczymy.
A jak ktoś chce, można się przejechać na koniec kanionu ułazem. Albo krytym, albo wersja odkryta z siedzeniami na zewnątrz.
Ostatnie pytanie, taki zbiór pytań w zasadzie. Jak dolecieć, wynająć auto i czy są problemy z dogadaniem się? Jak dolecieć powiedzieliśmy, o dogadywaniu się też powiedzieliśmy. A jeżeli chodzi o samochód, no my zastanawialiśmy się już od samego początku, na ile to auto nasze wynająć, no bo najważniejsze było dla nas, żeby po prostu wziąć sobie samochód i pojeździć w te różne takie dziury, można powiedzieć, gdzie trudno byłoby dotrzeć właśnie marszrutką czy autostopem, więc wynajęliśmy auto w sumie na 6 dni. Tak naprawdę dałoby radę w te wszystkie miejsca dotrzeć transportem plus autostop, tylko po prostu zajęłoby to więcej czasu. My wynajęliśmy Dacia Duster 4x4 na Renault Duster, no bo tam to jest Renault, no ale generalnie to samo.
Renault Duster.
Na 6 dni. Płaciliśmy około 200-230 zł za dobę. No plus oczywiście paliwo. Auto było w pełni ubezpieczone. Wcześniej musieliśmy powiedzieć, gdzie jedziemy. Pojechaliśmy.
Dogadać się, gdzie możemy pojechać, a gdzie nie.
Tak, trochę ponegocjować, no bo na początku pan Andrzej, od którego wynajmowaliśmy auto, nie chciał nas wpuścić do Parku Narodowego Altyn-Emel.
Trochę ponegocjować.
Powiedział, że tam, o, tam płachaja droga, tam ужасna droga, tak. Więc trzeba było ponegocjować, troszeczkę jakby więcej sypnąć, a potem z ogólnej sumy i tak udało się jeszcze znegocjować, więc tak naprawdę wyszło chyba trochę bardziej na nasze. Pytacie też troszeczkę o te samochody, no bo tak naprawdę w Kazachstanie nie jest tak łatwo wynająć auto, nie jest tak, że znajdziemy jakąś stronę po prostu i się dogadamy, od razu wynajmiemy, tak jak w Europie. Tylko
No ale tutaj z panem było bardzo w porządku, bo przedstawił nam umowę, umowa była bukwami, ale dał nam telefon, od razu tłumaczenie na polski sam wyznaczył. Przeczytaliśmy sobie na spokojnie, był na to czas, więc naprawdę czuliśmy się zaopiekowani.
tak. Tak, natomiast przed samym momentem, kiedy się spotkaliśmy, bo my wynajęliśmy auto w Almaty, to przed samym momentem spotkania wszystko dogadywaliśmy się jakby na gębę na WhatsAppie. Można i po angielsku, i po rosyjsku. Tutaj nie było problemu. Tylko to tak naprawdę nie mieliśmy żadnego potwierdzenia poza tą wiadomością na WhatsAppie, więc jeszcze rano, mając już wszystko ze sobą i mając zaplanowany sześciodniowy tour wokół naszego tych atrakcji, które zaplanowaliśmy, nie wiedzieliśmy, czy to auto będzie, czy nie. Natomiast
W zasadzie do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, czy to nie jest ściema, bo miejsce odbioru auta było totalnie w centrum miasta i się okazało, że jest w jakimś parkingu taką kanciapą, <laughs> więc no już byliśmy przekonani, że nie będziemy mieć tego auta.
tak. Kasia nawet miała okazję zwiedzić tam kibel i też nie był zbyt piękny. Natomiast z autem było wszystko w porządku, więc w opisie filmu, albo w zasadzie nawet tutaj poniżej dam Wam numer do pana Andrzeja, który też ktoś mi wcześniej polecił. Zdecydowanie polecamy tą opcję.
Na koniec jeszcze trzeba bardzo, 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 bardzo podkreślić, że ludzie są tutaj przewspaniali, są bardzo gościnni, są bardzo pozytywni.
У нас там собачка одна, она лает на чужих. Но она просто лает, мы ее покормим.
Nie, my пойдем tam jeszcze погулять.
Проходите впереди вагончик.
<laughs> Спасибо большое. До свидания. Bardzo otwarci.
Wszyscy pytają, skąd przyjechaliśmy i no są tacy zaciekawieni.
Są zaciekawieni, są uśmiechnięci i raczej pomocni. Jeżeli, nie wiem, nie czuliśmy, żeby ktoś nas gdzieś tam chciał oszukać na pewno, a jesteśmy pół roku po podróży w Egipcie, więc naprawdę tutaj czujemy taką ulgę.
Tak, albo ja się też spotkałam z takimi stwierdzeniami, że jak to teraz jechać do Kazachstanu, przecież oni są prorosyjscy.
<laughs>
No są prorosyjscy, ale nikt nie jest do nas negatywnie nastawiony. W ogóle ten temat praktycznie nie istnieje, a przyjechaliśmy tutaj, nie żałujemy, zobaczyliśmy świetne miejsca i no chyba nie ma co iść takimi trendami.
Kochanie, piękna to była puenta. Myślę, że rozgadaliśmy się dość mocno. Zapraszamy Was do naszych wszystkich filmów z Kazachstanu, których będzie nie wiem ile, bo jeszcze nie podjęliśmy decyzji, jak to będziemy montowali.
Nie obiecuj. <laughs>
<laughs> Trzy na pewno. Na pewno one już wszystkie na naszym kanale są, więc zapraszamy do poznania Kazachstanu od strony typowej, nietypowej, bardziej, mniej turystycznej, ale na pewno naturalnej i
No, bo zawsze staramy się zrobić coś typowego, jak i nietypowego, tego na pewno nie zabraknie. Z takich rzeczy na przykład jest przejazd pociągiem 27 godzin, kąpiel w gorących źródłach.
zaliczenie przemysłowej sieci tramwajowej w Pawłodarze. To też na pewno na filmie znajdziecie.
<laughs> Dlatego właśnie był płac kartny, bo lotnisko nie działało w Pawłodarze.
Tak, nie mogliśmy lecieć samolotem. Dobra, rozgadaliśmy się. Dzięki, że jesteście z nami, dzięki, że byliście do końca tego filmu, który jest zlepkiem praktycznych informacji i nie tylko. No i do zobaczenia.
Może pożegnajmy się po kazachsku.
Jak było?
Saul Bowl!
Saul Bowl.
<laughs>
To ja powiem tak, jak pamiętam. Zdrawstwujcie. Nie, do swidania.